Okej, moi drodzy, dzisiaj mam bardzo trudną recenzję do zrobienia, ponieważ to będzie recenzja trochę tak wbrew tłumowi, że tak powiem. Mam na myśli to, że jest to film, który mi się nie podobał, od razu to mówię. Natomiast podejrzewam, że większości z Was podobał lub by podobał się bardziej, więc polecam sprawdzić. Uczciwie. Napad. To film napisany przez pana Bartosza Staszczyszyna i wyreżyserowany przez Michała Gazdę, którzy opowiadają nam historię tytułowego napadu na bank, a w zasadzie to śledztwa prowadzonego przez byłego ubeka Tadeusza Gadacza, granego przez Olafa Lubaszenko, który powraca w połowie lat 90. to się dzieje, gdzie <laughs> jakby nie przeszedł on weryfikacji i dają mu ostatnią szansę na zasadzie może jeszcze cię przywrócimy do służby, jeśli pomożesz nam rozwiązać tą tragiczną sytuację, gdzie 4 osoby nie żyją, tam 100 tysięcy zostało ukradzione i no właśnie. I moi drodzy, no mam dużo do powiedzenia. Tak jak powiedziałem na wstępie, jest to w ogóle film, który podejrzewam, że w większości osób będzie się podobał. Ja podejrzewam, że będą średnie szóstki, siódemki od was. Także naprawdę, no uczciwie mówię, nie podobało mi się. Będę gwarantował za chwilę. Ale uczciwie mówię, sprawdźcie, żeby nie było, że potem przegapiliście dobry film dla was, nie? I tyle jest elementów tego filmu, że ja bym chciał go lubić. Zacznijmy od tego, że pan Gazda, i to zacznę od plusów, dobrze reżyseruje. To jest reżyser Znachora z zeszłego roku. W ogóle mam wrażenie, że Znachor dopiero co wyszedł, a to już kolejny film. Także płodnie, ale bardzo fajnie. Uważam, że reżyseruje on ten film naprawdę dobrze. I jeśli chodzi o zdjęcia i reżyserię, klimat lat 90., tutaj cały czas, prawda, transformacja ustrojowa i te początki wolnej Polski, gdzie jest brudno, szaro, wszyscy cwaniakują, nikt nie ma pieniędzy i jest raczej taka desperacja wynikająca z ustroju, przemian i tak dalej, i tak dalej. Wybrzmiewa to dobrze. Oczywiście sam temat napadu, gdzie ludzie giną i jest tak troszeczkę, nie wiem, no fincherowo trochę takie, prawda, jest taki klimat, że jest ponuro, szaro i tak dalej. Jest to naprawdę solidnie nakręcone. Film wygląda dobrze. Jedna rzecz, do której się przyczepię i nawet mogę wam chyba pokazać, jako że jest to w streamingu. Mamy złamanie zasady 180 stopni, bohaterowie mówią od lewej do prawej, nagle od prawej do lewej, znowu od lewej do prawej, w jakiejś tam scenie chyba w stajni, czy gdzie to tam było. A zauważyłem to, wybiło mnie to z filmu, zasada 180 stopni po coś w kinie istnieje, także to jest moje jedyne takie techniczne, nie? Dodatkowo scenarzysta, pan Staszczyszyn, jest krytykiem filmowym, filmoznawcą i tutaj debiutuje, znaczy wcześniej widziałem, że pisał przy dwóch serialach trochę odcinków, ale debiut filmowy. Więc tak troszeczkę mam z tyłu głowy, że taki, znaczy no ja nie jestem filmoznawcą, nie mam wykształcenia, jestem nikim z YouTube'a, ale że tak troszeczkę, no wiecie, no powinienem mu kibicować, no nie? I jeszcze jest w tym filmie mnóstwo elementów, gdzie ja widzę jakby trochę jego oczami, co on miał na myśli. Bardzo mocny wpływ psów Pasikowskiego, gdzie tutaj Olaf Lubaszenko, no po prostu jest trochę takim Lindą, były ubek, który tak gdzieś tam jednak serce ma po dobrej stronie i od początku filmu jest budowane, że tak no niby taki były ubek i nie pasuje w nowych latach, bo i tak dalej, i tak dalej, ma przeszłość, ale z drugiej strony chce się go lubić, od początku robi jakieś dobre rzeczy i taki skonfliktowany bohater, no nie? I ja oczywiście kocham Psy Pasikowskiego w ogóle, więc jakby jeden z moich ulubionych polskich filmów, a może w ogóle ulubiony w takiej tematyce, wiecie, kina policyjno-kryminalnego i tak dalej, dramatyczno, trochę thrillerowego, trochę kryminalnego. Zajebiste są Psy, no po prostu kocham, więc oczywiście, że od razu widzę te nawiązania, widzę ten klimat, widzę, co przyświecało. Dodatkowo jakieś takie małe elementy gorączki Michaela Manna, którą też przecież kocham, nie? Ja widzę, ten film jest tak napisany, że jakby on ze mną usiadł i powiedział, jaki ma pomysł na film, to ja bym siedział i tak, okej, o, kino gatunkowe w Polsce, śledztwo, ponure lata 90., trochę przemiany, trochę tego. I on top of that oczywiście jest to film, jest to z historii inspirowana prawdziwymi wydarzeniami i to jest coś, co mi się bardzo nie podoba, ale przejdę do tego później, ponieważ to jest po prostu jeden do jednego odwzorowanie napadu na bank na Żelaznej, na mojej rodzimej warszawskiej Woli w 2001 roku, który dobrze znam, w sensie dobrze znam, no po prostu znam tą akcję. I oczywiście film się gdzieś tam szybko od tego odcina i później już są wydarzenia, które nie miały miejsca w rzeczywistości, ale jakby sam napad po prostu jest praktycznie jeden do jednego, więc to bardzo widać, jak znacie historię. I to jest oddzielny element, który troszeczkę źle się po prostu ze mną przegryzł, ale to na koniec. Zacznę od tego, że tak jak ten film dobrze wygląda i nawet ten Olaf Lubaszenko uważam, że dobrze gra tego takiego starego glinę, prawda, ubeka, który teraz, on jest trochę takim klasycznym, wiecie, spadkobiercą Sherlocków Holmesów i tak dalej, gdzie wchodzi na miejsce zbrodni, prawda, tam policjanci nie zauważyli, a on idzie śladem i coś znajduje. I tak, no, okej, nie? Jest sprytniejszy, używa starych metod w nowym systemie, żeby śledztwo doprowadzić do końca. Natomiast jest tutaj kilka elementów, które po prostu doprowadziły mnie do szału, bo chciałem ten film lubić. Po pierwsze, dialogi, które z jednej strony tak Staszczyszyn ja widzę, że on chce po prostu zrobić takie mocne, kultowe kino policyjne, policjanci i złodzieje i aż widać taką chęć, żeby te dialogi były właśnie jak w Psach, takie kultowe, takie troszeczkę, prawda, jakby on przeżył trochę przygód w świecie gangsterskim czy policyjnym, trochę slangu, trochę tego, trochę jakichś takich fajnych cool tekstów, ale kurwa, jak na każdy tekst, który tak mówię, okej, brzmi to nawet dobrze, przypada jakiś taki, kurwa, który po prostu brzmiał mi jak prawie z autoparodii, jakiś taki za bardzo chciałby być fucking cool. Ja wam mogę nawet kilka tu przykładów dać, jak ci ludzie gadają. Coś takiego.
Z kim gada, o czym, kto mu pomaga, co je i kiedy sra. A jeżeli to oznacza, że będziesz musiała pójść za nim do kibla, to to zrobisz.
Albo takiego.
A może po prostu cię odpierdolę.
Albo tak.
Potrafiłem wyczuć zgniliznę w każdym, bo wiedziałem, że każdy jest tak samo zakłamany jak ja.
Są takie teksty, takie wiecie, takie, to tak ma brzmieć, tak, to ma być kultowy tekst, ma brzmieć tak twardo i hardo i trochę to mi nie działało, to mi współgra z tym, że od pierwszych scen na papierze mam wrażenie, że to działa. Zaczynamy z Olafem Lubaszenko, który gdzieś tam sprzedaje jakieś krasnale ludziom, bo już nie jest policjantem. I jakiś chłop przyjeżdża do niego odebrać 3 krasnale i jego tam pan Staszek mu je ładuje do samochodu i ten chłop mówi: kurwa, uważaj jak zapłacony są, uważaj jak tam szurasz o podłogę. I Olaf Lubaszenko, to jest wprowadzenie jego postaci, podchodzi i mówi: tak, zapłaciłeś, to masz, oddaję ci te 1300 i wypierdalaj, bo nie będziesz tak traktował ludzi. I to jest klasyczne stare uratuj kotka. To jest klasyczne, to jest taki, ja widzę po prostu, że pan Staszczyszyn to pisze z takim: wprowadzamy bohatera, który z jednej strony jest negatywny, bo jest byłym ubekiem i tam kogoś pałował i tak dalej, ale z drugiej strony ma pozytywną cechę, bo jak widać zależy mu na tym, żeby pan Staszek nie był obrażony. Ale tak sobie okej, ja rozumiem, <laughs> ja po prostu rozumiem, o co chodzi w tej scenie. I to jest bardzo dobry pomysł na to, żeby wprowadzić tego bohatera, dając mu jakąś pozytywną cechę. Jest takie wprowadzenie, co robi. Akurat policjantka po niego przyjeżdża, mówi: dawaj, jedziesz z nami wyjaśniać sprawę, śledztwo. Klasyczna taka trochę klisza filmów, wiecie, no pan Bruce Willis na zasadzie już jest na emeryturze, jakiś tam Rambo, a oni mówią, chodź, rozwiążesz ostatnią sprawę. <laughs> Także to takie kino gatunkowe też, ja to też lubię, nie? Mimo że to klisza. Ale tak sobie pomyślałem, kurwa, kto by w tym momencie już tam mu sprzedał i tak dalej i zabrał to, no nie? Ja mówię, takie zbyt dzisiejsze podejście. Chłop lata, znaczy no... Znowu, ktoś może by tak zrobił, ktoś nie, ale tak sobie pomyślałem, oj nie, coś mi tu nie gra, nie? Tak, kto w latach 90. oddałby te 1300 zł, zamiast już powiedzieć, dobra, to masz i jedź i na zasadzie spierdalaj, już więcej z tego biznesu nie zrobię, bo byłeś dupkiem. Kto by taki był aż tak honorowy, no nie? Trochę się teraz czepiam, ale to jest taki pierwszy moment w filmie, oglądam pierwsze 5 minut i mam tak, oj, coś mi tu tak gdzieś tam pęka w szwach, no nie? Bo rozumiem, co scenarzysta chce zrobić, nie? Ale za bardzo to widzę, to było takie widoczne dla mnie, nie? I to się potem łączy z tymi wszystkimi dialogami, albo nawet to, jak on przechodzi przez tą scenę zbrodni miejsce w banku i właśnie ten taki, prawda, Dr. House, Sherlock Holmes momenty, że tam, prawda, tu coś wypatrzył, co inni nie wypatrzyli. Ten Olaf Lubaszenko, który nawet dobrze to gra, ale z tym wielkim bębnem, prawda, bez urazy, panie Olafie, ale z dużym brzuchem, ja mówię, trochę to wygląda jak parodia, jak taki pastisz filmów tego typu, gdzie, prawda, on wychodzi w tej scenie, jak w takim sketchu na YouTubie i po prostu parodia, nie wiem, wiecie, sceny z gry Wiedźmin, że on po prostu patrzy na jakąś tam kupkę liści i mówi, no, to było ich 7. I trochę jak ta scena z Dwóch Wież, co mówiłem przy okazji Władcy Pierścieni, takie wiecie, że tam Aragorn patrzył na tą ziemię i tam przeczytał wszystko, mimo że tam po prostu burdel na ziemi, nie, i milion odcisków butów. I od początku ten film był dla mnie taki, że już coś takiego ciekawszego się dzieje i takie coś mówię, oj, to mi pachnie taką kliszą, widziałem to 1000 razy i wypada tak prawie autoparodyjnie, nie? Mimo że wygląda dobrze, mimo że Olaf Lubaszenko to sprzedaje, nie? Także od początku byłem taki, kurwa, Chcę kochać ten film, ale coś mi nie gra. Chcę kochać, ale mi nie gra. Po czym 30 minuta filmu, już pomijając, że ja znam tą prawdziwą sprawę, ja wiem, kto to zrobił i tak dalej. 300 minuta filmu mamy ujawnienie sprawców. Ja nawet chyba mogę powiedzieć, to nie jest spoiler, bo to praktycznie od razu wychodzi, no nie? Znaczy film, jak na 2 godziny, w 30 minucie to ujawnia i nie ma... To nie jest jeden z tych filmów, że do końca nie wiemy, bo jest śledztwo, nie? Wręcz przeciwnie, my w 30 minucie poznajemy sprawców, mamy ich perspektywę ujęcia, jak we trzech wchodzą i rozmawiają i tak dalej. Jestem na nie. <laughs> To znaczy, ja rozumiem, że tak też można zrobić film, że widzimy i dobrego, i złego, stąd mam skojarzenie z Gorączką Manna, ale nie podobało mi się to w ogóle. Ja mówię, 30 minuta i powiedzmy, że trochę się czepiałem przez te 30 minut, ale nawet nieźle mi się to oglądało. Olaf Lubaszenko jako ten stary wyga, który jest trochę lepszym policjantem, bo może był ubekiem, może za komuny, prawda, pałował solidarnościowców, jak tam sami to mówią w tym filmie, ale mówię, okej, ale on ma ten taki special set of skills, on jest trochę tym Liamem Neesonem, który przyjdzie i zobaczy więcej, i ma taktyki, metody i tak dalej, ma doświadczenie. To nawet ciekawie to się oglądało i właśnie jak on tam, tu założymy podsłuch, tu zrobimy to, a tu w ogóle sprawdźcie tamto, to doświadczenie wynikające z tego bohatera i jego umiejętności, to nawet jest ciekawe. Po czym 300 minuta i jeb, macie rozwiązanie zagadki. Mówię, okej, dobra, w tym momencie, patrz, tak spojrzałem na zegarek, tak 305 minuta filmu i w zasadzie nie chcę się go oglądać, bo ja wiem, kto to zrobił. Jakby sprawa jest oczywista, wszystko jest wyjaśnione, nie ma intrygi. I w tym momencie film wchodzi w takie troszeczkę pogłębianie portretów psychologicznych tych bad guyów i zabawę w kotka i myszkę, trochę jak w Gorączce, że no mamy sceny jak ten De Niro i Pacino siedzą i prawda, ten wie, że ten jest gangsterem i tak dalej, ale nie ma jeszcze dowodów. Nie może go aresztować, bo musi go przyłapać, musi coś na niego mieć. I tutaj mamy dokładnie to samo, reszta filmu się przemienia w takie, że wszyscy wszystko wiedzą, ten wie, że to ten zrobił, ten wie, że ten wie, ale czy złapie na niego dowody. I no ta część filmu z tym jednoczesnym trochę pogłębieniem tej psychologii, dlaczego oni to zrobili, bo tam pieniądze, coś, jakaś dziewczyna jest w obrazku i tak dalej, jakieś inne rzeczy, było bardzo mało ciekawe dla mnie, nie? Takie w sensie ten film po prostu od 30 minuty mnie zgubił, zrobił się taki miałki, gdzie tam jedne sekwencje działały trochę lepiej, inne trochę gorzej, ale to się zrobiło takie, no zabrakło mi po prostu intrygi, zabrakło mi po prostu czegoś ciekawego, no nie wiem, no nie byłem fanem, nie? W tej 35 minucie sobie powiedziałem, okej, no jestem ciekaw, co mi przygotowaliście dalej, w sensie, skoro intrygi już nie ma, jak to rozwiążecie? No i umówmy się, wspominam Pacino i De Niro Michaela Manna. Olaf Lubaszenko i tutaj pan Hycnar, czy jak mu tam jest, Hycnar, Jędrzej Hycnar, który też dobrze tą gra tą rolę, jako ten jeden z tych bad guyów, to nie jest De Niro i Pacino, no nie? Wiecie, nie ma ani takich sekwencji, ani podbudowy, to wszystko jest takie dużo, dużo średniejsze, no nie? Więc reszta filmu leciała mi dosyć w taki sposób, że wiecie, że Brakuje mi po prostu czegoś więcej, jakiejś intrygi. Oczywiście na plus, tak jak powiedziałem, zdjęcia, reżyseria, ale też odwzorowanie epoki, bo oni się tutaj zdecydowali. To też jest takie scenariuszowe właśnie, ja widzę, o co chodzi. Wziął napad z 2001 roku i przemienił go na początek lat 90. czy środek, żeby wcisnąć takie wątki a la Pasikowski w Psach, nie? Gdzie tutaj w ogóle ja się śmiałem z tym Olafem Lubaszenko, ale gdyby można było cofnąć się w czasie, na chwilę za habety, na tam 2 miesiące kręcenia, złapać Lindę młodego, no to to jest rola dla Lindy właśnie, bez brzuszka, tylko tego ex-ubeka, który ma tą charyzmę i tak dalej, nie? Także się śmiałem. Lubaszenko zresztą przecież też grał w Psach, nie? Ale odwzorowanie epoki właśnie tych lat 90. było super, jest tu wiele jakichś tam mniejszych momentów, czy samochody, czy miejsca, czy jakieś tam kasety wideo, komendy takie. Widać, że w produkcji, widać, że to jest taka solidna produkcja, że tutaj na hajs ludzie, którzy odpowiadali za rekwizyty, miejsca, lokacje i tak dalej, zrobili dobrą robotę i ten film to sprzedaje. Tutaj muszę powiedzieć szczerze, to było fajne. Ja mam ten problem głównie z scenariuszem i do tego wszystkiego dochodzi ten trzeci aspekt, który zostawiam na koniec. Troszeczkę niestety nie jestem fanem tego, w jaki sposób potraktowano prawdziwą historię. I żeby było jasne, ja sam, jak jeśli oglądacie kanał, wielokrotnie powtarzałem, filmy na faktach albo inspirowane i tak dalej, to jest co innego niż rzeczywistość, należy to pamiętać, rozgraniczać. Ale szczerze powiedziawszy, to był chyba najstraszniejszy skok, taka tego typu przestępczość w historii Polski. Na mojej kochanej rodzimej Woli, gdzie się wychowałem, parę przystanków dalej. No, 15 minut, 20 minut tramwajem powiedzmy. Zresztą tam z 2 lata wcześniej było 2 przystanki od tego, gdzie się wychowałem. W zasadzie przystanek od mojego przedszkola była strzelanina w Zamie, nie? Którą też możecie kojarzyć jako największą strzelaninę w historii polskiej gangsterskiej. Też u mnie na Woli, także fajnie. Ale w każdym razie, to była straszna, brutalna zbrodnia. I oglądając film, jako że ją znałem, gdzie 3 dziewczyny straciły życie, wiecie, błagały o litość i dostały egzekucję. Te dziewczyny miały tam 28, 28, 32 czy coś takiego lat. I jeszcze strażnik jeden już starszy. Full egzekucja, full zaplanowane po prostu morderstwo. To jest jedna z tych zbrodni, która tutaj ani to nie jest śmieszne w żadnym stopniu, ani nawet nie za bardzo mam ochotę przerabiać to na takie kino akcji, wiecie, nie? Trochę miałem taką sytuację jest ten film Sztanga i Cash, Pain and Gain, Michaela Bay'a chyba, tak? Jeśli dobrze pamiętam, z tam Dwaynem The Rockiem Johnsonem, Markiem Wahlbergiem, gdzie prawdziwa historia, nie wchodząc w szczegóły, ale prawdziwa historia, gdzie zamęczyli jakiegoś typa, go tam porwali, chcieli hajs od niego i go zamęczyli. Naprawdę jakaś w ogóle taka fatalna, dramatyczna historia została przerobiona trochę na taki slapstick comedy, gdzie oni tam są takimi, wiecie, nie? Że tak, no niby im nie kibicujemy, ale jest trochę śmieszniej, nie? I tam miałem taki sam taki niesmak. I oczywiście, nie oceniam tego filmu pod tym względem, to jest film tylko inspirowany i tak dalej, ale miałem oglądając niesmak, nie? Bo jednak, oczywiście tu historia się rozmywa, ona się rozchodzi, ona już poza samym napadem później idzie inaczej niż w rzeczywistości, ale cały czas myślałem o tym prawdziwym napadzie i cały czas myślałem o tym, że to pogłębianie tych portretów psychologicznych, że tamten chłop coś, prawda, inaczej, że miał jakieś powody i tak dalej.
Miałem niesmak, no po prostu, nie? Oczywiście znowu, sam sobie teraz to mówię, z tego powodu nie obniżam jakby oceny filmu. To jest tylko moja taka wisienka na torcie, powiedzmy, no nie? Bo jakby to film, to nie jest dokument, nie? To jest po prostu film inspirowany, ale na tyle blisko sam napad tu wygląda, prawie jeden do jednego, jakby od razu widać, o co chodzi, że no nie wiem, ja bym coś jednak zmienił, nie? Wiecie, o co chodzi, że bo nie mogłem z czystym sumieniem oglądać reszty filmu, bo cały czas sobie myślałem o tych prawdziwych ofiarach i tak myślałem o tych rodzinach, że teraz wychodzi film, jacyś ludzie 20 lat temu, 24 lata temu stracili, 23 lata temu, przepraszam, stracili, wiecie, bliskich, tak brutalnym sposób zamordowanych. Jakoś tak sobie myślałem, nie wiem, może to tylko ja, może to dlatego, że znam tą akcję i tak osobiście jakoś jestem to zaangażowany emocjonalnie, bo to z tej skurwysyny siedzą cały czas. No nie wiem, no to tylko taki chciałem gwoli wyjaśnienia, nie? Więc finalnie, mimo że na papierze to powinien być film dla mnie, 50-50 tutaj dialogi i fajność tych dialogów tak dla mnie wyszła. Źle napisana intryga, która nie była intrygująca i ogólnie rzecz biorąc taki mixed bag dla mnie. Technicznie bardzo dobry film, nie zadziałał jako całość, ode mnie dostanie czwórkę, ale tak jak mówiłem na początku, to jest, mogę się założyć, zakładam się kurwa, zakładam się z wami o pieniądze, że obejrzeliście i daliście 7. I nie mówię, że to źle. Jakby to jest bardzo dobry technicznie zrobiony film, nie? Good for you, ja po prostu mówię, że dla mnie to nie zadziałało. Mimo że powinno, tylko to też, jak ja wspominam psy, jak ja wspominam gorączkę, to ja od razu mam tak, oj, przypomina mi to filmy lepsze, które wolałbym teraz oglądać, nie? Trochę tak, więc nie hejtuję, życzę temu scenarzyście, że pracował dalej, chętnie obejrzę dalej, bo jakby widzę potencjał ogromny. Pan Gazda świetnie reżyseruje i też Znachor był też dla mnie okej, więc też będę czekał dalej. To produkcyjnie wszystko było okej. Jakby ja tym ludziom, to nie jest tak, że dałem czwórkę i mówię, o mój Boże, nie chcę nic od nich oglądać. Nie, ja chętnie obejrzę dalej, po prostu to ze mną nie zadziałało z różnych przyczyn. No ale hej, czekam na wasze opinie. Czy dobrze przewiduję? Myślę, czy dobrze przewiduję, że wam się podobało? <laughs> Bo tak oglądałem <laughs> ten film i tak mówię, kurwa, no mi tutaj coś nie gra, nie? Ale tak podejrzewam, że jakby teraz była grupa ludzi ze mną, to wszyscy by siedzieli, o no, dobry polski klimatyczny film, kino gatunkowe, lata 90., nie? Więc wiem, że to ja jestem tym dziwnym. <laughs> Dobra, napiszcie, co sądzicie w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.